Panie Mariuszu, jest pan rzemieślnikiem, budowlańcem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku prowadzi pan własną firmę, zakład usługowo-produkcyjno-handlowy.
Handlowy.
Mieszka pan w Hańsku, ale chciałbym, chciałbym, no i oczywiście należy pan do Cechu Rzemiosł i Przedsiębiorczości we Włodawie.
Tak. Cech.
Chciałbym, żeby pan sięgnął pamięcią do początków, w jaki sposób pan się uczył fachu, jak przebiegała pana kariera jako rzemieślnika budowlańca.
Chodziłem do szkoły na ulicę Pogodną w Lublinie. Tam ją ukończyłem. Kierunek murarz, tynkarz. I po szkole przyjąłem się do pracy. Prace były na Ursusie, budowa. Później po roku czasu przeniosłem się do zakładu remontowo-budowlanego do Sosnowicy i w Sosnowicy ładnie parę lat pracowałem w tym zakładzie. Mile wspominam
A proszę mi powiedzieć, który to był rok, jeśli chodzi o szkołę?
pracę. Szkołę był osiemdziesiąty pierwszy, ukończyłem. Tutaj w tym później pracowałem i w Pebrolu, ale to były te ostatnie dni w Pebrolu, bo nas połączyli. I po, P, po Pebrolu jeszcze pracowałem w firmie w Strachosławiu, ale to dosłownie trzy lata i zacząłem swoją działalność, którą prowadzę do dzisiaj. Jestem z, z tego zadowolony. Robót sporo zrobiłem, jak i prywatnych, tak i państwowych. Współpracowałem z lasami państwowymi, Sosnowica, Włodawa, gminy, tak jak Tuczna, Jabłoń, z rolnikami. Dużo tych robót było do wykonania i z każdą robotą nie było czegoś takiego, żeby coś nie grało. Inwestorzy zadowoleni. Staram się, żeby Klient był zadowolony. No to jak klient zadowolony, to i właściciel zadowolony.
Dokładnie. A proszę mi powiedzieć, co pana skłoniło? Pamięta pan, dlaczego akurat wybrał pan ten zawód? Jako młody człowiek miał pan na pewno wiele możliwości, ale czy, czy, czy przypomina pan sobie, co zadecydowało o tym, że wybrał pan akurat ten zawód?
Powiem tak szczerze, że
Tak wyszło.
tak wyszło.
Tak wyszło.
Tak wyszło i nie...
Czy miło wspomina pan nauczycieli, którzy, czy rzeczywiście można tak powiedzieć, że ten pierwszy nauczyciel, zazwyczaj rzemieślnik czy fachowiec, rzeczywiście nauczyli pana tego zawodu?
Tak, tak. I miałem instruktora, bardzo porządny człowiek, nazywał się Lal,
W szkole w Lublinie.
w szkole w Lublinie.
I można powiedzieć, że miał pan szczęście, że pan trafił w jego ręce, tak?
Tak, tak, tak.
Hmm. Proszę mi powiedzieć, a jakieś, o których pan zaczął mówić, bo ma pan siedzibę na co dzień w Hańsku, w gminie Hańsk, niedaleko od Włodawy. Pracuje pan, robił pan inwestycje na terenie całej Lubelszczyzny. Czy pamięta pan jakąś taką, która szczególnie panu utkwiła w pamięci, z której pan był zadowolony, dumny, czy była trudna pod względem wykonania? Domyślam się, że tych inwestycji było wiele, ale chodzi mi o jakąś takie szczególne.
Wiele. No, najbardziej to cieszy oko, jak się przejeżdża koło inwestycji.
Dokładnie.
Inwestycje i widzi się, tu stoi, została wykonana. To tak, przejeżdżam często przez gmina Sosnowica. Robiłem całą modernizację, też środków też unijnych było. Robiłem w Urszulinie bibliotekę, jak wspominałem, że w Jabłoniu bibliotekę tak samo. To i różne świetlice przy okazji były, tak jak i Syczyn.
To oko cieszy, jest.
Oko cieszy.
Tak.
Robiłem tutaj jako podwykonawca na w szpitalu włodawskim całą termomodernizację.
A zdarzały się jakieś porażki, jakieś telefony z reklamacjami po pana pracy? Coś szczególnego? No,
Powiem tak, że jak pracę się ubezpiecza, to nie, nie bardzo, żeby były reklamacje.
dokładnie. Spoko. Zresztą widzę moment zachowania, gdyby pan pamiętał, to bym pan szybko ją wskazał, ale to, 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 to cieszy. Od kiedy pan jest członkiem cechu we Włodawie?
W cechu jestem od dwa tysiące trzeciego roku.
No właśnie ten moment reaktywacji cechu powoli.
Reaktywacji Modernizacji budynku w środku.
Tak. No to już też okrągła rocznica, dwadzieścia lat.
Tak, tak, tak.
A proszę mi powiedzieć, czy pamięta pan jakiś z, z Hańska, z okolic Włodawy, z samej Włodawy, jakichś takich prawdziwych rzemieślników, o których się długo mówiło, że są wybitnymi fachowcami? I mam tu na myśli każdą branżę, od cukierniczej po zegarmistrzostwo. Zegarmistrzostwo. Przypomina pan sobie takich ludzi? Tych prawdziwych mistrzów rzemiosła.
Powiem tak, bardziej się interesowałem sobą niż obo-, obocznymi, bo
Jasne. A z konkurencji samej, samej branży budowlanej z wcześniejszych czasów?
to no, różni rzemieślnicy byli, to trudno, tak, nie chciałbym, znaczy nie chciałbym, ja słabo nawiązuję do nazwisk, nie, nie chciałbym tam przekręcać.
Ale to tak jest, że jak jest dobra cukiernia, to się zawsze do niej chodzi, nie?
No to właśnie o to chodzi.
Ja, ja wiem, że jest to trudne pytanie, bo nie każdy odbiera, ja odbieram tego cukiernika przez pryzmat smaku dobrych ciastek, a nie tego, że jest rzemieślnikiem.
Tak.
Ale jakby sobie przypomnieć, to były takie miejsca, do których każdy z nas chodził, bo to w jedno miejsce, bo tam jest smacznie, czy oddawał ciuchy do jednej krawcowej, prawda?
Tak, tak. Oczywiście, tak, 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 tak.
A, a po to rozmawiamy, aby przypomnieć, że za tym wszystkim, za uprzejmością, ładną ladą, ładną witryną, jednak jest, jest osoba, jest wiedza, jest poświęcenie pracy. Właśnie a propos, jak długo pan dziennie pracuje?
Zaczynam piąta trzydzieści, kończę różnie. osiemnasta, dwudziesta.
No właśnie to, to miałem na myśli, że to jest tak, za efektami tej pracy naprawdę idzie szmat wysiłku.
To nie ma tak, że w biznesie wysiłku. A no i przy okazji i noce zarwane, bo nieraz się zamiast spać, to się myśli.
Co tak, nad projekt. Dokładnie. No ale to świadczy o, o, o poziomie i o fachowości, tak? Człowiek, trudno się jest oderwać, to jest tak łatwo powiedzieć, nie? Ale z niektórymi rzeczami jest non-stop.
I trudno, bardzo trudno, bo człowiek żyje tym.
Ale to... Dokładnie.
Człowiek żyje, jak się mówi, robotą, ale można było tym mniej, ale kontakt z ludźmi, to jest no, cały ten smak życia.
Nie jest to łatwe. A a propos życia cały czas pracą, znajduje pan czas na odpoczynek?
Weekendy.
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 Ma pan jakieś swoje ulubione miejsce, gdzie lubi pan odpoczywać?
A to, znaczy, odpoczywam, to wyjeżdżam, żona planuje, aby weekend był dłuższy, żona planuje wyjazdy i ja już się polecam.
Ale trochę się można zregenerować.
Można, można siły.
Ilu ludzi przeciętnie pan zatrudniał yy, i zatrudnia teraz?
Na dzień dzisiejszy to mam Około trzydziestu osób.
No, to jest duża odpowiedzialność, to już jest ładny zespół.
trzydzieści osób, bo współpracuję tam z zakładem karnym. Mam osadzonych już z dziesięć lat.
Zadowolony pan jest?
Raczej tak. Roboty robią. No różnie jest. To, to można mówić, że ten, osadzony, że tak, tak samo człowiek.
Po prostu, oczywiście. Proszę mi powiedzieć, czy były jakieś takie momenty załamania, jakichś kryzysów, że chciał pan to wszystko zostawić, zająć się czymś innym? Były takie momenty, to już mamy dwadzieścia sześć lat, jak pan działa na rynku. Zdarzały się takie chwile?
Powiem szczerze, że nie było. Zawsze wychodziłem obronną ręką i nie chodziło mocno, żeby nabrać pieniędzy z jednej budowy, tylko w miarę zarabiać, a nie
Obronną ręką, tak? No mieliśmy okazję przyglądać, otrzymuje pan dużo podziękowań po dobrych inwestycjach, to też cieszy, prawda? Jest to forma nagrody, zwykłe dziękuję, to, to nie każdemu się to zdarza, trzeba na to zasłużyć.
oczywiście. Tak, tak.
A właśnie a propos, proszę mi powiedzieć, taka pana sentencja, krótkie, zwięzłe określenie, co jest gwarantem sukcesu, jakby pan chciał doradzić młodym ludziom, którzy planują start. Jakim trzeba być i co trzeba robić, żeby odnieść sukces w pana branży?
Spo- trzeba być spokojnym przede wszystkim, spokojnym, że podchodzić do, do klienta nie z, z krzykiem, nie, bo różne sytuacje są, są sytuacje, nawet miałem taką sytuację, że chłopcy przecięli krokiew za krótko, wielki szum inwestor zrobił. No ja dowiedziałem się wcześniej od chłopców, wzięli, zadzwonili do mnie. No i po godzinie inwestor dzwoni z nerwami. Wziąłem, rozłączyłem się. Na drugi dzień inwestor mówi do mnie, że on nie przespał przez, przeze mnie całej nocy, ale ja mówię, byłoby nas dwóch.
Krokiew jest wstawiona dzisiaj? Wstawili? Po co te nerwy? Panie Mariuszu, jaki człowiek jest narwany, można spokojnie.
Za rzemieślnika pan się uważa. Jest pan rzemieślnikiem, jest pan właścicielem firmy, jest pan przedsiębiorcą, ale rzemieślnikiem pan w tym tradycyjnym rozumieniu jest.
Jest. Chciałem. No nie jest.
W czasie swojej kariery zawodowej pomagał pan instytucjom, osobom prywatnym, organizacyjnie czy finansowo?
No miałem takie okazje, że byli i pogorzelcy, no, różnych sponsorowałem.
A jest jakieś marzenie, które chciałby pan spełnić, a jeszcze do tej pory się nie udało?
Nie, jest, jestem zadowolony z tego, co jest.
Z tego co jest. A trudne pytanie. Jaki był najszczęśliwszy dzień pana w życiu?
Ślub z żoną, narodziny córek,
Ile ma pan dzieci, jeśli mogę zapytać?
dwie córki.
No, domyślam się, że trudno będzie kontynuować firmę rodzinną. Czy są zainteresowane?
Może, <laughs> bo, może wyjdzie, że coś tam, coś zechce.
Może. A uczą się gdzieś w jakiejś pobieżnej branży, czy nie, tak?
Tak, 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 tak.
A jeśli mogę zapytać?
Wnuczka.
Wnuczkę się uczy, tak? A, no, super. Proszę mi powiedzieć, jeszcze też trudne pytanie. Jakich ludzi, mając na uwadze zachowanie, charakter czy sposób ich bycia, stara się pan unikać?
Wolę rozmawiać z ludźmi spokojnymi, nienarwanymi.
A co ceni panu w ludziach najbardziej?
Uczciwość.
Jakie pytanie zadałby pan osobie, która by przyszła i chciała się zatrudnić w pana, w pana firmie?
Proste pytanie, czy chcę pracować? Czy chcę pracować? Bo podjąć pracę, a nie pracować, no to jest różnica. Jeśli są chęci do pracy, to nawet nie wiedząc, nie umiąc, można się nauczyć, aby tylko były chęci.
Czy wie pan, co będzie pan robił za rok, dwa, za pięć?
Jeszcze mam nadzieję, że będę dalej rzemieślnikiem.